Dawaj.
No.
Heaven, heaven i draba, o Boże.
No jest cały czas pod gniazdem. Sam jesteś Izak tam, wiesz?
Tak, dobra, dobra. Wychodzi.
Jak zrobicie dym jakiś, no.
Biłem szybę na dole.
Hmm. Ja przy przebo jestem.
Jest u mnie.
Ja wracam do Pevora.
Uważaj przebo pik, bo ja nie trzymam tego tak mocno, wiesz?
Razem. Dobrze. Super ty.
No jest. Jeszcze, jeszcze jeden widzisz tam.
Tak.
Tego
Rampa dwóch
Nice.
nie widzę.
skróciło. Kurwa, jeszcze jeden.
Wiesz, że ma.
On pod gniazdem był.
No.
Jeden kwadrat. I pod gniazdem.
Kwadrat jeszcze.
Możesz obok tak B S-a kłaść, no.
Ja przy drzwiach.
Ze mną.
Gniazdo wszedł. Ja w kurnik wlazłem.
Gniazdo i hangar. To gniazda idzie drugi.
Patrzę heaven.
Mhm. Jedę do ciebie. A drzwi zamknięte?
Ta. Ta na co?
Na ciebie bardziej. Palił za B S, wiesz?
Proszę.
Nice. Siedem?
Uch.
Okej.
Padł.
A leżysz tam, stary.
Weź dwór, to twój?
Nie.
Pago, sprawdzę rampę, Pago, weź domek.
Jak nie dają smoka na drzwi, możecie sobie wyjść, tylko palak na kurnik by się przydał.
Mała, jest pączki, pączki był.
No, pójdę. Nie wiem, czy go trafię w ogóle, ale go cyknę.
No, szyby niezbite, uważaj.
Smok w szybę możecie zarzucić. Czy...
Mhm.
No nie, pasza ma smoka.
Podjechało dwóch rampę.
Co jest?
No, podjechało dwóch rampę.
Oni skrócili?
Tak.
Domek skrócił mi też.
O panie.
Dwóch skrócił domek. Ja pierdolę.
Jeden leży.
Sam
To trzeba, scout,
Bombę weźmiesz?
jesteś Jaro, ja idę do Pevora.
scout pod
Pod
Chodź, idźmy
gniazdem.
heavenem jest snajper.
stąd, ta, idźmy pod heaven.
Drzwi, drzwi jest.
Wchodzimy wejście, Saju?
Leży.
Dobrze.
Ta.
Ja w drzwiach schowany.
Kwadrat jeszcze.
Siema, lubię sernik.
Smokuję, Saju, uważaj.
Pod heavenem i był kwadrat jeszcze jeden na pewno. Kurnik mógł wyjść na B S. To ten spod
Leży.
O, daję.
heavena, oni byli kwadrat raczej.
To jest chyba ten.
Kwadrat leży.
Domek, domek.
O nie. Wszedł w kurnik.
Szkoda. Może lepiej nie będę mówić nic, bo dałem plan jakiś.
Był, był domek.
Widziałeś.
Ciemnia.
Mhm.
Jak wejdzie w tym momencie, kurwa, ci lipa.
Ale jajca ty. Nie no.
Przewo, nie, przewo napierdalaj pod gniazdem A W P.
Gdzie wy idziecie?
My
Na dół już zeszli.
Dół Feniksa.
pod zostają.
Chodzimy?
No możecie spróbować dwóch rampą pójść
Ja zost...
Poczekajmy na resztę jeszcze.
nawet, nie?
Ja się rotację zaraz tutaj daję przy drzwi. Piękne mało.
Łapię wam plecy.
Masz krótkich.
Piotrek, wiesz co?
My musimy na rampę poczekać, aż ruszy na dół, imo.
No. Tam może być A W P na rampie. A jeden strzał z karabinu mógł bejtować.
Ja strajfuję się.
Macie na pewno jednego na rampie i jednego na dole.
Nie ma.
Gdzieś na dosi pewnie.
Na dole jest jeden, no.
A dacie granat jest na rampie. Chodź, wjeżdżam w niego, Piotr już.
Chodź
Pod heaven, uwaga,
Pójdź
Pevor już do nas,
zaraz.
wchodzi.
My mamy dwa molo tutaj.
wejdziemy. Nice.
Brawo.
Jeszcze jednego dół macie, możecie ich domknąć.
Tak, A W P, A W przy szybach jest. Przy szybach A W P.
Dobra, idziemy, Bati? Dawaj, go.
Dawaj.
Brawo, rondo. Brawo.
Dosi nie widzę.
E, doszedł.
Dość. Schowany był, kurde.
Wenty.
Krótkie idzie.
Leży.
Super.
Leży.
To ten, nie wiadomo gdzie las był.
Jeden był, jeden był rampa wcześniej za wupą, nie?
Mhm. Idę w ciemnie, wiesz? Krótkie leży.
Była afera, no.
Brawo.
Weź
Ramp.
Wychodzimy powolutku.
z nimi.
Możecie powoli, zobaczymy, co oni rzucą.
Jaro może cię wyciągnąć.
Nie dali palaka znowu.
Smok, smok,
Więc możecie
Patrzę wejście.
yy, rampa.
wychodzić już. Pasza niech da tylko smoka w przybo.
Smokuję wejście. Smokuję wejście, dobra, daję.
I palak kurnik.
I fleszuję za kanał dwa razy. Dwa razy za kanał fleszuję. Jedziecie czy nie?
Jest gdzieś na kurniku chyba?
Na tazie, na tazie.
Kurwa, ale zorganizowanie.
Nic nie widzę, nic nie widzę, gałąz.
Na kurniku!
Kurnik.
Na tarze leży.
Kurnik ciągle i przybo był
Kurnik.
Kurnik.
wcześniej.
Szybo ta.
Kurnik.
Patrzę chwilę, patrzę radę.
Kurnik jeszcze?
Leży.
Nice, super.
Nice.
Plecy leży.
trzy na jeden. Wyszedł Heaven.
Góra wyszedł.
Wyszedł, go heaven.
Wyszedł nam ten, czy nie?
Był w połowie już za silosami, tak.
Tak, jest na tazie teraz gdzieś. W okolicach taza był.
Nie wiem, czy oni widzą? Co ja piszę, czy nie?
Pierwszy skoczył.
Zati T V, witam serdecznie wszystkich.
Na tazie widziałeś?
Taz, taz gdzieś.
Lewo.
Nice.
Brawo.
Palisz kurnik, czy nie, Saju?
Pięknie, super. Gdzie się, co złapać, czy lewo?
Nie, nie.
Domek?
Dobra, nieważne, nieważne. Jest, trzeba, bo ja mam jeden.
Full ma gość.
Zaraz cykniemy to.
Przeła jest.
Chcesz zamianę, pevor?
Mhm.
Kurwa, goście mogą co rundę
Sobie
Ja na przybo już.
tym
może rampę piknąć.
Ty, strzel tam, Saju.
wychodzić tym przybo, nie?
My ściemimy tę rampę.
Znaczy drzwiami.
Pago, rzućcie granaty teraz z Izakiem na...
Dostaję, dostaję.
No bo był przewał.
Rzućcie granaty na górę teraz.
Przez mola uciekał.
Pago z Izakiem, rzućcie.
Feniks.
Był rampa jeden.
Kur...
A W P Feniksie.
Mogę dać granaty na górę jakieś.
Gdzie granaty rzucić?
Mogę spalić domek, chcesz rzucić na górę jakieś flesze, jak chcesz.
Dobra. Tak, my ściemimy rampę i wyjdziecie kontakt górę, dobra?
Drugi smok drzwi.
Mhm.
My ściemimy, ściemijcie górę, my ściemimy rampę i wchodzimy kontakt górę na domek.
To rzucam palaka na domek.
No, tutaj.
Szybka insta.
Cały czas rampa gdzieś jest.
No, no to się nie zjarało.
Na, na boksach.
Dwóch rampa jest, kurde.
Z outside'u strzał w drzwi jeden.
Zabijcie ich jak najwięcej po prostu. Bo dwóch rampa
A gdzie ta rampa była? A W P była gdzie? Pod gniazdem czy na
Na
Na rampie.
Na
rampie, na
rampie daleko?
rampie.
rampie z opakami może być.
był tak na prawej rampie, tej bliżej C T to.
Ja pikuję drzwi.
Rampę uciekł już typ.
I snajper słyszysz, drugi chyba?
Mam przeła typa. Gdzie?
Na Izaka powie słyszałem. Albo lewo rondo, albo pod heavenem jest typ za łupą.
Mhm.
O, pago, heady.
Wiecie, plan był, żeby sfejkować górę, potem rampę i wyjść górę, nie?
Kurwa, nie chcę wyjść na sprzedał.
Więc plan był dobry, ale sfejkowali dwie rzeczy naraz.
Był blisko na rampę.
No, dwóch na dole.
No i jest na rampie na dole. Dwóch rondo.
Trzeba było tu...
Nie dali nic w ogóle granatów na, na górę.
Jest za czerwoną, za czerwoną.
Mhm.
Ja dałem granaty w trupie, idę do was.
Próbuję go spalić jakoś. Pikuję cały czas za czerwoną.
Fleszuję za czerwoną, uwaga.
Mhm.
Cały czas musi być.
Pojedź tam z nim, panowie.
Leży.
Jednego.
Nice.
Dlaczego?
Super.
Tak.
Nie ma trójki.
Możemy iść pod, znowu pod heaven, jak chcecie.
Dorzucam.
Na dole ustawka będzie.
Tam.
Plecy, plecy!
Dwóch.
Dwóch plecy.
Trzech, dwóch silo.
Tam.
Dwa na dwa.
Leży dwóch.
Piotrek, ja mam dwa hapa, ty. Czekam jeszcze tu.
Mhm.
Czekam, czekam, dwa.
To czekajcie sobie po prostu, dwie strony, patrzcie. Możecie nawet tak z czterdzieści sekund stać.
No, no.
Po lewej przyszedł, podchodzi. Na barierkę wskoczył nad tobą, nad tobą, no, na górze tu.
Mhm. Tu, tutaj?
Ta, ta, ta.
Jeden na jeden.
Może być drugi też plecy, uważaj.
Wiem, wiem, mam jeszcze czas.
Kurwa, tak digle pierdolone są chyba trz- trzecią rundę. Mogą przegrać już. Długo.
Gdzie on może być?
Chuj wi, Piotrek.
Wszędzie tak naprawdę. No, graj swoje.
Na heavenie mógł dojechać kwadrat. Może.
To bardzo obecnie tylko.
To już może być nawet z kraty wychodzić w tym momencie.
Nie no, teraz to jest przypał.
Może.
Nie no, nie wiem, gdzie może być.
<laughs>
Szukaj, szukaj, szukaj.
Zaryzykuj coś.
Gniazdo.
A, zeskoczył. No i brawo.
Nice.
Nie,
Brawo, Piotrek.
Ja je.
ale fake!
Wiecie co, idą na pod gniazdo raczej. Jeden Feniks przeszedł.
Przybo smoke, przybo smoke jest.
Jeden Feniks przeszedł. Jeden,
Dwóch, dwóch, Mati!
jeden na, szedł na Feniksa.
Chodzą rampę.
Ja schodzę na dół, wiesz?
Trzech rampa, jeszcze dwóch.
Walczysz, nie? Jestem z tobą,
Odpuszczam, odpuszczam, po headzie
Czy
jestem z tobą.
jestem. Bo...
oni odpuścili to, czy nie?
Pod gniazdem.
Nie, ja biję.
Ba, plecy, plecy.
Dwóch rampa, dwóch
Dwóch pod gniazdem,
Rampa i pod
pod heavenem jest.
dwóch pod gniazdem.
gniazdem.
Dwóch pod gniazdem.
Ja radio jestem.
Wzięli bombę teraz spod heavenu.
Podchodzę rampę.
Heaven chodzą.
Ta.
Chodzą heaven.
Dobra.
Przeskoczył jeden. Gdzie ty jesteś? Rampa?
No jestem pod gniazdem. Chodź razem.
Możecie dwóch wjechać na to gniazdo w jednym momencie.
Tak.
No.
Poczekaj chwilę, pevor na Izaka.
Drabiną?
No chyba ta.
Jeden został. Jest.
Jest, jest drabina.
Patrz mi to, patrz mi to może.
Prawej chyba.
Ja od drugiej strony spróbuję, wiesz?
Okej.
Czy wchodzisz? No nie mam jak ci patrzeć.
Nie, bez
No.
On poszedł na, w stronę B S-a poszedł.
sensu.
Sorry, no myślałem, że kurde, on do ciebie będzie. Ja miałem defa jeszcze.
Nie.
No, poszedł, poszedł.
Razem.
Sprawdzę ten kwadrat.
Nie, trzymaj, trzymaj.
Trzymaj, Mateo. Z bombą, z bombą jest pod małą niebieską.
A idzie pod heaven jeden.
Kwadratu nie widzę.
Kratą C T jest. Ja z kratą C T siedzę, ty. Pevor byś tam... Dobra.
Drzwi nie ma, drzwi nie ma. Kwadrat czysty jest.
Na rampę ci może wejść nawet teraz w plecy.
Może...
Ja wam heaven trzymam.
Kogoś.
No.
Idę sprawdzić tą rampę.
Smoka wejście dali.
Radia nie masz, pago.
Pod heaven.
Radio czysto.
Co? Przy górę wchodzą. Co jest?
Gdzie górę?
No, na heaven.
Heavena.
Ja patrzę z wejścia. Jakby nie... Ja patrzę cały czas tą...
Jeden przybo ci wchodzi. Dwóch przybo.
Dwóch potrzeba.
Dwóch przybo.
Gniazdo wszedł.
I dwóch heaven raczej.
Co za skan? Po głowie jeden. Co to za skan, kurwa, jest dupy?
No chuj tu chodzi.
Jeden tam lekko obity jeszcze niby jest.
Super, Pago.
Brawo.
Nie, nie, przebonie.
Teraz może odcięli mnie.
Hangar ci w las! Jeszcze jeden! Leży.
O jest. Jeszcze jeden mi
Brawo, Pevor.
Ja podbiegam sobie, no, no.
flashował, Stingy.
Leży w domku.
Za czerwoną.
Po headzie jest. Zero ma.
Możecie odpuścić, jest dwa na cztery.
Ja wam przewo chwycę z respa, jak się schowa. O, i odpuszczę.
Uważaj drzwi, nie?
Drzwi zamknięte.
On ma zero ten A W raczej.
Idę blisko kraty teraz.
Szyby jest teraz trzymane, macie wszystko, jest git.
Zeskoczył gdzieś.
A przybo może być. Nie, nie, nie może być, tak?
Gdzieś przy silo
Nie
Nie może,
gdzieś skaka.
może,
tyl tylko na dół
Dobra.
trzymam z A W P z
będą mogli
Okej.
respa.
zejść, ale jebać to, na dole jest wszystko jest niezbite.
Dobrze. Patrzę domek.
Skupcie się. Nie traćmy broni, potrzebny pitos. Dół se zretake'ujemy. Chociaż mam A W P.
Jest git, Pago.
Kurnik.
Flash, rzucili outside flash.
Dwór.
Outside flash. Z, przy, z czerwonej flashował.
To snajper pewnie pikuje.
No, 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 ja...
Oni na dół będą mogli zejść, najwyżej odbijecie, jest cztery na dwa.
Ta, ta, jest, jest git.
No to sami to mógłby zejść tą rampę w ogóle. To lepiej rampę odpuścić, a mieć dosie kogoś, czy nie?
Za wopą nie będę na dole stał.
Niech trzyma, niech trzyma.
Saju ma A W P.
Okej.
O, na dole nic nie jest zbite, więc będzie słychać jak są tam.
Dawaj, Pago. Pod.
Pod gniazda mnie zabił. Jakim cudem?
Gniazdo wchodzi!
No jest. Trzeba. Leży.
Nice.
No. Jedynkę dali.
Nie, nie zbijali szyb chyba, co?
Smoka dali.
Zbili drzwi.
Do
A W P leży
Jest
kraty. Nie
Cofniesz?
drzwi.
szedł. Do kraty nie szedł.
przewaga, przewaga.
Odpuszczam, odpuszczam.
Do kraty nie szedł.
Dawaj.
Wysadzę tylko.
Oni o ciebie nie wiedzieli, pa... Dobra. Dobra.
Rampa!
Widział, widział mnie, ten co ci zabił, widział mnie.
Rampa jeden.
Walczysz? Walczysz czy nie, Saju?
Rampa.
Ta, ta, walczę.
Nic jeszcze nie zajęło pasza, możesz mieć tak do prawej tylko jakby na wejściu.
No, okej.
Do, no, jest do prawej?
Nie ma, nie
Nie ma, nie ma, jest czysto.
To git, git, dobra.
ma, nie ma, nie ma.
Cofam.
Zostawiam cię?
Mhm.
Pago ma dwór, wy się skupcie na górze teraz. Oni kwadrat są albo gdzieś za jedynką u siebie.
No.
Dwór flash był.
Mój.
On będzie chciał, A W będzie, dobra. Ja będę palił domek, jak będą.
Nie, nie wiem, czy na silo nie skacze teraz. Ta, silo jest.
Skaczę, skaczę.
No.
Mogą drzwi zaraz wyjść, smok się skończył.
Tak, dorzucajcie. Ja mogę dorzucić smoka na drzwi, chcesz?
Trzymam drzwi ze ściany.
Dobra.
Dorzuć, dorzuć jak można.
Taki będzie odbity. Taki o. Widzisz się.
One way jest, one way jest.
<laughs> No, no, no.
Łanuj, łanuj.
Cisza, cisza.
Trzeba mi nikt nie trzyma, nie?
Ja trzymam.
Może nie.
Okej.
Paweł, schowany jesteś?
Uwaga na palenie góry i, i pójście rampę z tym.
Ta, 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 ta.
Rampa!
Rampa dużo, wyjazd, wyjazd rampa.
Ginę, ale spadli.
Bomba jest.
Ja lecę na dół.
Do
Zeszli, zeszli?
Ta, zeszli, zeszli.
kraty ktoś niech idzie.
Ze schodzą, schodzą.
Gdzie ty jesteś?
Ja Feniks schodzę.
Idę dół. O dobra, nieważne.
Pod heaven nie pójdą, będą mogli wrócić kwadrat niby, ale raczej
Ta.
Ja już drzwi wlazłem.
dół.
Uwaga.
Krótkie dali smoke.
Dół coś, nie?
Tak.
Dobra, schodzę wenta już.
Długie.
Nas, na długich jest, zero ma.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden szyby.
Długie i planter.
Dobra, ja idę do tego. Co, gdzie ty jesteś?
Ja w krótki, w krótki, smoka mam na razie.
Blisko na rampie był, nie?
Gdzie?
Nie.
A był ty!
No.
A drugi?
Nie wiem.
Szyby.
A tak przybo.
A, i szedł?
Nie wiem, mógł zejść.
A jak tam plac jest?
Puszczam dwór. Smokowałem, molotowałem, flashu jeszcze.
Drzwi, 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 coś, drzwi, coś!
Góra wyjście.
Nie widzę nic, zginę.
Mleko.
Kurwa.
Nie ma, nie ma.
Czysto?
Nie ma,
Chyba że węd.
Rampę będą mogli pójść.
nie ma więcej, nie ma więcej.
To mógł być fake i dwór albo rampa teraz.
Co to za flash?
Uważajcie pod heaven. Ja mam, ja mam dół w kratach jestem.
No, Pago musisz pod heaven złapać.
To ja mam Izaka samego zostawić? Dobra.
Tak.
Ja rampę nie widzę.
To raczej dworem idą wam już mogą być nawet pod heavenem.
No.
Gdzieś tupnął? W hangarze?
Ja skracam sobie domek.
Nie widzę za bardzo dworu.
Weź już na, na dół, Saju, wiesz? Ja jestem ra, do plecy. Schodź na dół.
Czysto?
Dół, jeszcze dwóch.
Dwóch jeszcze.
I dwóch dół, dwóch dół. Feniks byli.
Ja w ciemnie się chowam.
Rampa nie żyje.
Ja w ciemniej.
Dwóch było na dole ostatnich.
Mogą...
Krótki otworzył. Dał sobie
Potworzył?
Ja ich puszczam, ja ich puszczam.
smoka, krótkie.
Ja bejtuję z tego, z rampy.
A W P jest za silosem.
Gdzie?
Z bombą.
Aha.
A na dole, na dole.
Za silosem, widziałem.
No, no kurde. Nie no, chyba tu podłożył, co?
Za silosem. Uważaj V P drugiego albo szyby.
No jest skurwiel, no.
Właśnie.
Kurwa.